Cześć i witajcie w ostatnim w tym roku Craftnews. Od razu chciałbym życzyć Wam wesołych świąt i udanego Sylwestra. Standardowo jak zwykle pojawią się nowości, ciekawostki i wiele więcej. Zapraszam Was jeszcze na mój serwer HPM, którego adres jest w opisie. Jeszcze mała adnotacja. Serwer Z-Armia został przeniesiony na HPM. Wszystko od teraz będzie w jednym miejscu. Pamiętajcie, że w okresie świątecznym będzie mnóstwo eventów, a HPM obchodzi teraz swoje pierwsze urodziny na tym hostingu. Jeszcze mała chamska reklama na koniec. Do 3 stycznia 2015 roku VIPy na 30 dni będą kosztowały tylko 5 zł. Zacznijmy od spraw powiązanych z wykupieniem Minecrafta przez Microsoft. Oczywiste było to, że w końcu pojawi się wersja na Windows Phone naszej sześciennej gry po przejęciu Microsoftu. Od teraz w sklepie z aplikacjami na platformie mobilnej Microsoftu znajdziemy Minecrafta dostępnego do kupienia. Niestety kolejne osoby opuszczają Mojang. Tym razem Tobias Mollstam opuścił budynek firmy. Zajmował się serwerami, a dokładnie stroną minecraft.net. Od nowego roku zostaną wprowadzone kolejne zmiany w zakresie tworzenia gry. Snapshoty będą wydawane być może po staremu, ale Microsoft chce ulepszyć grafikę pod względem cieni oraz dodać nowe funkcje, przedmioty, a nawet moby. Sprawa zmiany ników także ucichła. Być może funkcja ta pojawi się na początku 2015 roku. Takie są tylko na razie przypuszczenia. Niedawno wyszła aktualizacja Minecrafta na Xboxa 360. Doszły m.in. fajerwerki, konie, kolorowe gliny, wiedźmy, wither, beacony, nowy tutorial i wiele więcej. Już teraz można testować installer Minecrafta na komputery z Windowsem. Prawdopodobnie launcher, który dostaliśmy od nowej wersji 1.6, zmieni się. Prawdopodobnie w 2015 roku ukaże się Minecraft Story Mode. Nie będzie to dodatek do istniejącego Minecrafta, lecz nowa oddzielna gra, w której będzie lektor. Produkcją zajmie się firma Telltale, znana z produkcji takich jak The Walking Dead czy The Wolf Among Us. W poprzednich Craft Newsach mówiłem o ptakach w Minecraft bez użycia modyfikacji i wyglądały one dziwnie w porównaniu z nową wersją. Nie potrzeba modyfikacji czy paczek zasobów, by móc ujrzeć latające zwierzaki. Link do filmu jest w opisie. Kilka odcinków temu wspomniałem co nieco o Oculus Rift i współpracy z Mojangiem. Dziś nabywcy okularów, które przenoszą nas do innej rzeczywistości, mogą zostać użyte do gry z sześcianami w roli głównej. W opisie znajdziecie link, gdzie pewien youtuber przechodzi mapę w Escape przy użyciu okularów. Wielu graczy Minecrafta nieraz nas zadziwiło. Pewien użytkownik przedstawił jego własną mapę, którą zresztą nazywa bezużyteczną. Jest to dokładnie koncept przeniesienia gry Plants vs. Zombies do świata pikselowych sześcianów. Jak zwykle link w opisie.
Jak wiecie, Minecraft został sprzedany za ponad 2 miliardy dolarów. Notch pozwolił sobie na kupno ekskluzywnego domu w Beverly Hills za sumkę 70 milionów, co czyni to najbogatszym domem w Beverly Hills. Co lepsze, ma aż 8 sypialni, 16 łazienek i garaż z najlepszej klasy samochodami. Link jak zwykle w opisie. Dzisiaj uszykowałem dla Was 10 ciekawostek. Gdy zmienimy datę w komputerze na 24, 25 lub 26 grudnia, skrzynki zmienią teksturę na prezenty. Kiedy będziemy używać zapalniczki na TNT kucając, to ogień zapali ładunek dopiero po czasie. Gdy postawimy śnieg obok kaktusa, nasza kolczasta roślina nie rozwali się. Dynia oddaje więcej światła niż pochodnia. Trzcina cukrowa rośnie szybciej na piasku niż na trawie. Od wersji 1.7 portale do piekła mogą mieć rozmiary od 2 na 3 klocki do 23 na 23 klocki. Panele solarne potrafią zapalić w piecu. Gdy siedzimy w wagoniku lub na koniu i rzucamy perłą Endermana, nie przeteleportujemy się, lecz zostaniemy w tym samym miejscu, co byliśmy wcześniej. Płoty z kamienia łączą się z drewnianymi furtkami. Jest 1% szansy, że w normalnym świecie wyspawnuje się Spider Jockey, czyli szkielet na pająku. Natomiast w Netherze wyspawnuje się Spider Jockey z Wither szkieletem na czele. 11. ciekawostka jest bonusowa. Poprzednie 11 odcinków Craftnews zajęły 54 minuty. Jak zwykle obrazek odcinka na koniec Craftnews. Dzięki za oglądanie, wbijajcie do opisu po wszystkie linki, subskrybujcie, prześlijcie film dalej, no i do zobaczenia.